Witam Was, moi drodzy widzowie, po dłuższej przerwie, a dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądała i jak wygląda moja obecna kotłownia. Zobaczcie, jest tutaj bałagan i stary kociołek, którego trzeba się pozbyć. Więc zaczynamy i zabieramy się do roboty. Najpierw uprzątnąłem to drewno oraz wyciągnęliśmy kocioł. Teraz musiałem przygotować tą ściankę, ze względu, że tutaj była przygotowana cała aparatura pod nasze ogrzewanie, więc ze względu na brak czasu po prostu przerzuciłem stary opał z jednej strony na drugą stronę. Skrupulatnie przerzuciłem wszystko na drugą ścianę. Tamten opał się już do niczego nie nadaje, a tym bardziej do tego kotła, którego ja dzisiaj posiadam. Było tego bodajże z dwie i pół tony. Później musiałem przygotować sobie podstawę pod nowy kocioł. Użyłem do tego gotowej zaprawy Baumit. Bardzo przyjemnie się z nią pracowało. Zrobienie tej podstawy zajęło mi naprawdę niewiele czasu, a piec teraz ma dosyć solidną podstawę, na której sobie stoi. Po takim przygotowaniu można było już wkładać spokojnie kocioł. Kiedy kocioł już stał, mogłem sobie uprzątnąć resztę tego bałaganu, to znaczy tego starego opału. Użyłem do tego worków, które, którymi wcześniej zasypywałem kociołek i muszę wszystko wywalić na zewnątrz, tak abym mógł to zutylizować. Opał się już do niczego nie nadaje, pewnie już nawet kaloryczności nie ma. Całe uprzątnięcie tego zajęło mi też dobre dwa dni. Naprawdę sporo roboty, sporo roboty, ale warto było, ponieważ cały ten grajdołek, który był wcześniej, został uprzątnięty.
A tak się prezentuje kotłownia po uprzątnięciu starego opału. Jest teraz więcej miejsca, mam gdzie składować opał i o to głównie chodziło. Jeżeli zapytacie, dlaczego nie zrobiłem sobie kotłowni na czyściutko, w kafelkach i tak dalej, to powiem wam od razu, że po prostu nie miałem na to teraz czasu, ani zbyt bardzo gotówki przygotowanej na ten cel. Być może w późniejszym czasie powstaną jakieś plany, gdzie będzie po prostu to odnowione. A tak prezentuje się mój kociołek. Jest to piec, kocioł firmy Stalmark, ekopionier piątej klasy, czyli spełniający wszystkie najnowsze normy. Jest dodatkowo to już ekodesign, więc nawet te najnowsze normy, które teraz będą wchodzić, już są spełnione. Cała instalacja jest zrobiona dosyć pomyślnie przez mojego hydraulika wykonana. Nie będę Wam tutaj wszystkiego omawiał krok po kroku, gdyż jest tutaj naprawdę sporo, sporo do omawiania. Ale jeżeli będziecie chcieli filmik z takim czymś, bardzo chętnie mogę Wam po kolei każdy przyrząd pokazać, co do czego służy i jak. Tutaj w tym momencie akurat mamy y, zawór czterodrogowy z siłownikiem, który steruje nam temperaturą na y, grzejniki, na podłogówkę, chociaż do podłogówki mam jeszcze osobny zawór właśnie tutaj do sterowania temperatury na samej podłogówce. Ponieważ mam w łazience podłogówkę i mam również w kuchni podłogówkę i tutaj właśnie sobie tym zaworem steruję. Tutaj jest pompa do podłogówki, a tutaj jest jeszcze termometr taki manualny, analogowy, który też pokazuje temperaturę. Tutaj mamy filtr, na którym również jest zamieszczony czujnik temperatury, który jest podłączony do sterownika. Tutaj rozdzielacz na podłogówkę. Tutaj powrót sobie wraca z podłogówki. I tak to sobie tutaj wygląda. Tam jest jeszcze pompa, która zasila ogólne ogrzewanie na dom. Jest tam również też manualny, analogowy miernik temperatury. Oprócz tego zamieszczonego elektronicznego, który również pobiera temperaturę do sterownika. Jeszcze jest temperatura podawana spalin, tam również jest zamieszczony czujnik. Tak się to prezentuje. Tutaj mamy rozdzielacz na grzejniki jeszcze, na parter, bo jeszcze jak wiecie z poprzednich odcinków na piętrze również mamy rozdzielacz, który właśnie reguluje grzejniki na piętrze.
Tutaj mamy zasilanie do bojlera i tutaj mamy bojler sto czterdzieści litrów. Tutaj są naczynia, aby po prostu y, pilnujące ciśnienie, chyba tak się to zwie, nie wiem dokładnie, ponieważ jest to tutaj instalacja ciśnieniowa zamknięta, niegrawitacyjna i tutaj właśnie pokazuje dokładnie, że mamy ponad jeden bar ciśnienia na instalacji. Tutaj mamy powrót do pieca. I tak się prezentuje ta instalacja. Nie wiem, czy to jest ładne, czy nie jest ładne, w każdym razie bardzo funkcjonalne. Ja to nagrywam już po dłuższym czasie. Mamy czerwiec. Ja już używam praktycznie od października tego kotła. Wypuszczam ten odcinek dlatego tak późno, gdyż przypuszczam, że będzie bardzo wiele pytań na temat tego, jak się to spisuje i tak dalej. I gdybym go opublikował zaraz po tym, kiedy go zacząłem użytkowa-, użytkować, pewnie niewiele bym mógł Wam na konkretne pytania odpowiedzieć. Dzisiaj już po tym okresie wiem dużo więcej. Udało mi się dogadać z moim sterownikiem. Jak widzicie, powrót pięćdziesiąt dwa stopnie, za-, zadana temperatura trzydzieści sześć, czyli to, co nam idzie na grzejniki w tym momencie. No jest tutaj dużo, wiele rzeczy do omówienia, jeżeli by ktoś był zainteresowany. Tutaj tak dziewiętnaście procent to jest, y, pokazuje nam otwarcie sterowni, otwarcie zaworu czterodrogowego. Na tej podstawie właśnie dlatego mamy powrót dosyć wysoki. To też jest ważne przy takich kotłach. Temperatura, jaką ja palę tutaj, możecie zauważyć, że jest właśnie sześćdziesiąt osiem stopni i to gwarantuje właśnie dosyć dobrą temperaturę tej, tego powrotu. To jest dużo zdrowsze dla pieca. Oczywiście wszystkie inne parametry, one są naprawdę tak bardzo indywidualnie dobierane, że spędziłem sporo czasu, żeby naprawdę dogadać się z tym kociołkiem, ale jak już się z nim dogadałem, to uwierzcie mi, jest po prostu super, wszystko fajnie działa tak jak chcę, nie mam z nim żadnych problemów. Przede wszystkim ważny jest opał, żeby dobrze dobrać opał dobrej jakości, nie byle co. Yy, wtedy popiół jest naprawdę super. Yy, popielnik wystarcza po prostu wyciągać raz na tydzień, nie trzeba się z tym, yy, jakoś tam dużo poświęcać dużo czasu później. Oczywiście co jakiś czas trzeba kocioł też czyścić, bo ponieważ no tak, tak, tak producent to przewidział, aby ta sprawność tego kotła była odpowiednia. Także jeżeli macie więcej pytań w sprawie tego kotła, piszcie w komentarzach, a ja na dzisiaj was, Wam już dziękuję bardzo za poświęcony czas i za oglądanie moich odcinków. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.